Siema, z tej strony Milo, jesteśmy na Awe, ja mam lekką chrypę, ale to nic nie zmienia, jest zajawa. I dzisiaj was oprowadzimy po skateparku. Właśnie tak sobie myślę, że jest to w największym skateparku w Europie, bo powstaje tutaj mega skatepark i to, co tutaj widzicie, to nie jest wszystko. Za niedługo tutaj powstanie kolejny wielki skatepark, coś podobnego do Anglii, no więc to będzie w dzisiejszym odcinku. Teraz próbuję kickless bri, czyli trik, którego nigdy nie umiałem zakręcić. I kickless bri to jest to. Że to jest kickless, bri flip to jest to. I to się nie kręci niby tak, że, bo niby to się powinno tak. Ale wiem, że kręci się tak, czyli kickless i po prostu bri. I spróbuję to dzisiaj zrobić. Idziemy teraz do nowej sekcji na Awe, która jeszcze nie jest, która się dopiero buduje. Sprawdźmy, jak to będzie. Tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda budowa skateparku. Mamy rampę i w sumie to, gdy my robiliśmy z tą kickera, to używaliśmy właśnie takiego czegoś. Może właśnie tutaj podpatrzę, bo jeżeli będę chciał robić mój skatepark, to tutaj zobaczę. Czuć świeże drewno i kurde, już nie mogę się doczekać, aż tutaj pierwszy raz będę śmigać. To będzie na zasadzie takiej, jak macie na przykład w Anglii to Corby, albo tam w innych te duże skateparki, gdzie są różne sekcje i nie wiem, co tutaj Awe... Yy, <laughs> aż ciężko mi uwierzyć, że takie projekty są do zrobienia, bo w Polsce raczej nikt by się takiego czegoś nie spodziewał, takich wielkich skateparków, a to pewnie jeszcze nie koniec pomysłów, więc ja trzymam kciuki i czekam, aż to będzie zbudowane. Tutaj mamy sklejki i zawsze, pamiętam, mieliśmy problem z tatą, jakie sklejki wybrać do naszego skateparku, no niestety tego już nie mamy. Spójrzcie, taka grubość i to chyba nie jest, że jedno, bo to będzie za ciężkie, yy, za, będzie zbyt słaba konstrukcja, więc dają, nie wiem ile oni tych sklei dają, ale to wszystko musi być stabilne. I ja osobiście zawsze chciałem wiedzieć, jak te skateparki się budują i teraz mam okazję.
Ale kozak, Milo!
Dzięki!
Zajawa, stary, mówię naprawdę, serio.
Dzięki! Mega po prostu. Dzięki!
Tak, Milo, jesteś kotem, uwielbiamy cię.
O, najlepszy w okolicy. Zrobiłem przed chwilą heel finger double'a, czyli to. Mam telefon, mogę na chwilę. Na dwie nogi, więc się cieszę, bo dawno nie zrobiłem żadnego takiego mocnego bangera. Teraz idę się napić i katuję znowu coś. A teraz jestem głodny, więc pójdziemy sobie do Averestu, czyli restauracji Ave Parku, bo otworzyli chyba dwa dni temu, nie wiem. Zapraszam.
Wejdę teraz na górę i słuchajcie, powiem szczerze tak. O kurczę, takiego efektu to się w sumie nie spodziewałem. Możemy tutaj usiąść fajnie na kanapie i spójrzcie, jakie są widoki z góry. Siedzimy sobie wygodnie, odpoczywamy, a tutaj piękny, piękna restauracja. Ach, i teraz czekamy na pyszne jedzonko. Ogólnie to powiem wam, że tutaj jakby kelnerki, chyba kelnerki, tak. Yy, te, które przyjmują zamówienia, są mega miłe. Do nas podeszła taka super pani, która gdy była w każdym sklepie, to było mega, naprawdę. Są takie super kelnerki, gdy były takie w każdym sklepie, byłoby super. Nigdy nie widziałem milszej. Przyszło do nas jedzenie, mam tutaj pyszną lemoniadę, spójrzcie, ile jej jest. Pyszno. Powiedz, co sobie zamówiłeś, bo wygląda pysznie.
A ja zamówiłem sobie y, pizzę meksykańską, El Mexicano, coś takiego się nazywa. I ona jest z nachosami. Nigdy jeszcze, nigdy nie próbowałem pizzy z nachosami.
Ale ser się ciągnie.
Mhm. Ciekawe rozwiązanie.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Smacznego.
Dziękuję. O, to wygląda. Mmm.
To jest moje.
Nie, trudno.
A ja no, jak on...
Mmm. O, on jest wielki.
<laughs> A tam masz, y, tu są frytki, tak? Słuchaj, my zawsze jak wracamy stąd, to gdzie wjeżdżamy?
To do, do fast fooda.
Do fast fooda. A teraz jest świetne rozwiązanie, bo już nie trzeba będzie wracać, wjeżdżać, no nie? Pamiętasz, jak kiedyś cię karmiłem?
Nie.
<laughs> Nie, nie pamiętasz tego.
I tak sobie z tą gadam, że często oglądam swoje relacje z ciekawości, co dodałem. I jutro będę sobie tak zazdrościł tego, jak będę oglądać. Będę tak jutro głodny, że... A, więc cieszę się chwilą.
Czyli to ty oglądasz na przykład swoje relacje?
Tak.
Bo ja nie oglądam. A czyli, czyli ty patrzysz, jak, jak, jak to wyszło, tak?
Mhm.
Ja mogę zareklamować swój kanał? Marcin Mazur. Wpadajcie. Robię lepsze filmy. No, naprawdę. Tylko jestem troszkę starszy, taki dinozaur. Ale tak to są fajniejsze. Naprawdę. Ale dzisiaj Miłosz, mogę trochę powiedzieć coś do tego?
Tak.
Czy to nie? Dzisiaj Miłosz nagrywał trzema aparatami. GoPro, testowaliśmy GoPro dziewięć najnowsze, iPhone'em jedenaście i Lumixem G H pięć S.
Tata zamówił sobie kawkę, ja czekam na lody.
Cappuccino.
Cappuccino. I spójrzcie, można sobie tutaj położyć komputer i normalnie pochillować.
Cappuccino. Tak, tak. I mogę coś powiedzieć? Mogę coś powiedzieć? Dla mnie, dla osoby, dla rodzica, dinozaura, no nie, może, może nie dinozaura, no. Pre, pretozaura. Dla, dla rodzica to jest świetne, dlatego że jest gdzie zjeść i, i chwila relaksu też jest.
Przecież to jest No, nie widziałem lepszych lodów.
Wróciłem do domu i mój brat mnie bije, a jeszcze ja go biję. Znaczy... Ten, ten, tara, ten, ten, ten. O! E, słaby jest. O! O!
Nie. Niedobra dzidzia! Nie! Dobra!
Dawno się nie biłem z bratem, a wczoraj mnie zaczepił ten mały... Więc się bijemy, no i pamiętam jak, jak byliśmy mali, to się cały, cały czas biliśmy i teraz my też się bijemy, tylko bardziej ja dostaję. Wczoraj mi wywalił takiego kopa na nos, że nie wiem. I tak mi bolała głowa, bo mi walił takie cepy, a teraz to jest cienias i nic nie pokazał w tej walce. Tata wspomniał wcześniej o nowej kamerce. Marcel, zostaw moje włosy. Mam tutaj GoPro dziewięć Black. Tak wygląda, ma tutaj takie... Takie okieneczko jakby. Pierwszy raz chyba takie GoPro jest. I ma taką funkcję, że nawet jak ruszasz tak, to jest horyzont cały czas.
Może inaczej. Bo tutaj w GoPro ósemce było pokazany czas, ile trwa film. A tutaj jest wyświetlacz i widzisz, co nagrywasz, czyli wy teraz powinniście widzieć.
Gdyby nie było włączone. I też okienko jest większe, bo spójrzcie tutaj.
A z, dobra, zobacz wagę, bo tutaj jest bardziej pod twoim kątem, mi, Miłosz.
No o teraz.
To weź bardzo pomieszaj, pomieszaj ten i ja powiem, które jest cięższe. No, to jest na pewno dziewiątka. Tak myślałem. O wiele cięższe jest.
A teraz ja, teraz ja.
No, dawaj.
To jest dziewiątka.
Dobrze. No jest o wiele cięższa, więc raczej...
Ale moim zdaniem nie widać różnicy.
Raczej bym jeździł w tej, bo na kasku to mi będzie przyciężało.
Dzięki, GoPro dziewiątka jest moja.
Więc na tyle w tym odcinku, jeżeli chcecie więcej takich odcinków.
A chcesz pokazać drona?
Nie.
A może użyjemy go do twoich filmów?
I jeszcze na koniec, tam szaleją z okiem świnki. Jeszcze na koniec... Dobra. Na koniec pokażę wam drona, którego mój tata ostatnio zakupił. Jest to dron firmy D J I.
D
Tak?
Mogę mi rozłożyć?
J I.
D J I?
D J I.
Jest to dron firmy D J I.
I.
A dobra już. Dobra, dobra, dobra już.
D J I.
Ten dron jest firmy D J I yy, i jest mały. W ogóle pierwszy raz go mam teraz w rękach. Mój tata nim ostatnio latał na skateparku i gdy zobaczyłem później ujęcia, były takie super, więc na pewno będę używał w moich filmach. I,
Mogę go rozłożyć, Milo, tak do końca. Dobra, najpierw idzie tak. Potem to idzie...
Nie, to z drugiej strony. No albo dobra, możesz.
A, dobra, chodźmy.
i mamy rozłożonego drona, więc teraz można nim polecieć sobie daleko i nagram dla was ujęcia, może też na Instagrama, którego jest tutaj, mój Instagram jest tutaj,
Pyk. Tadam. A, bo ja chciałam zareklamować mój Instagram, ale nie mam.
ale Marta jest zablokowana niestety, więc...
Skasowany.
Serio?
No.
Skasowali, tak.
Skasowali.
No.
Skasowali mi kon- mu konto, tak.
Więc będzie na pewno dużo ujęć z tego drona i ja drona w sumie pamiętam, jak mi wleciał w głowę kiedyś, <laughs> ale to nieważne. Yy, jeżeli chcecie więcej...
A masz ten ślad?
Nie.
Na plecach.
Nie.
Pokaż.
Nie mam go. Nie mam, bo to było takie malutkie. Więc jeżeli chcecie więcej takich odcinków, dajcie łapkę w górę, subskrypcję i ja będę się starał robić więcej i lepsze filmy. Więc chłopaki też się z wami żegnają, on też się z wami żegna, ten, no właśnie on. I...
Kids Hulk jestem.
Dobra, siema!